Wyprostuj się. Stopy na szerokość bioder, na wdechu ramiona w górę, na wydechu dłonie na uda. Całkowity wydech. Zaciągnij brzuch i pozostań w pozycji, nie oddychając, do momentu, aż poczujesz potrzebę wzięcia wdechu. Wtedy wyprostuj się, ramiona w górę i na wydechu w dół. Powtórz kilka razy. I dynamiczna wersja, dłonie na udach. Całkowity wydech, zaciągasz brzuch i poruszasz brzuchem na bezdechu. Kiedy poczujesz potrzebę, bierzesz wdech prostując się i wydech, ramiona w dół. Kilka wdechów i wydechów pomiędzy powtórzeniami. Powtórz ćwiczenie kilkakrotnie.